Michal Koterski napisal ksiazke. Trzeba oddac to, zabralem innym, kiedy PILEM I CPALEM. W świecie show biznesu można zauważyć pewne tendencje, a mianowicie, że gdy celebryta nie ma już pomysłu na to, jak spieniężyć swoja rozpoznawalność, podejmuje się napisania ksiazki. Podczas gdy jedni decydują się na wydanie czegos, co ma rzekomo motywować i pobudzać do działania, inni spisują życiowe doświadczenia. Zobacz też, tylko na pudelku, Stifler wspomina w ksiazce, jak odzyskiwał przytomność, właściciel klubu wcierał mi koks w dziasla. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Do grona tych drugich dolaczyc postanowił właśnie Michal Koterski. Aktor wrzucił na instagramowy profil zdjęcie okładki swojego dzieła literackiego Michal Koterski. To już moje ostatnie życie, które określił obszernym wpisem. To już oficjalnie 12 kwietnia tego roku ukaże się w całej Polsce moja książka, która napisałem z Beata Nowicka. A tak naprawdę to opowiedziałem jej historię swojego życia. A ona pięknie to spisała, zaczął Misiek, zapowiadając, że nieco się stresuje. Ponieważ w książce otwiera się jak nigdy dotąd. Przyznam się wam, że jestem pełen obaw i lęku, bo jest to szczera spowiedź mojego życia. Gdzie spotkałem się z największymi demonami mojej przeszłości i spojrzałem im prosto w oczy. Mam poczucie, że staję przed wami kompletnie nagi i bezbronny, pisze, następnie tłumacząc, dlaczego postanowił spisać swoje przeżycia. Okazuje się, że nie zrobił tego dla siebie, a dla potrzebujących jego świadectwa fanów. I tu nasuwa się pytanie, po co to zrobiłem, kiedy dzisiaj moje życie jest cudowne, pełne radości i miłości? Mam wspaniała partnerkę, upragnionego syna, sukcesy zawodowe, a przede wszystkim spokój, który w dzisiejszych czasach jest bezcenny. Kiedy 4 lata temu zgodziłem się na udział w książce Krzysztofa Skórzyńskiego Świat na głowie, zgłosiło się do mnie wydawnictwo Znak z propozycja wydania książki. Wtedy nie czułem się gotowy i zresztą do dzisiaj nie czuję. Ale 2 lata później po udziale w podcaście Strechoty i Zulczyka Co spać po odwyku, kiedy dostałem od was setki wiadomości, jak ważna to była dla wielu rozmowa, jak wpłynęła na niektórych życie i za każdym razem, kiedy publicznie w wywiadach opowiadałem o swoim uzależnieniu, a wy pisaliście i piszecie do dziś.
Jakie jest to dla was ważne, a wydawnictwo Znak ponowilo swoje propozycje, pomyślałem, że trzeba dać coś od siebie. Podzielić się swoim doświadczeniem i oddać to, co zabrałem innym, kiedy pilem i cpalem, wyjaśnia. Koterski nie ukrywa, że praca nad ksiazka wiele go kosztowała. Twierdzi, że w najbardziej kryzysowym momencie niemal się poddal. Podczas pisania ksiazki ciężar wspomnień i przeżyć był tak trudny do udźwignięcia, że musieliśmy przerwać na dnia pracę, a ja czułem się tak źle, że myślałem, że już jej nie ukończę, wspomina. Ale, jak widać, z pomocą bliskich mi ludzi i Boga, udało się. Jestem za to bardzo wdzięczny. Mimo że bardzo się boję, gdyż pokazałem w niej wszystkie kolory swojego życia. Ale wiedziałem też, że jeśli ta książka ma komuś pomóc, ma mieć jakaś wartość. To nie można pokazać nieba bez obecności piekla. Jestem wdzięczny Bogu, że to właśnie ty, Beata, pomogłaś mi spisać tę historię. Bez twojego podejścia, zrozumienia, delikatności, która mnie otoczyłaś, nie dałbym rady. Na koniec podkreślę raz jeszcze, że jego celem jest pomoc biedakom w podobnej sytuacji co on przed laty. Moim jedynym marzeniem jest, żeby ta spowiedź pokazała tym uzależnionym, którzy jeszcze cierpia, że można uratować swoje życie i być szczęśliwym na trzeźwo. Pod postem postanowilo wesprzeć go publicznie wiele znanych twarzy. Misiek, przeczytam, gratulacje, napisał Jarosław Bieniuk. Brawo za odwagę, dodała od siebie Joanna Moro. Gratuluję. Czekam z niecierpliwością. Brawo, czytamy z kolei w komentarzu Dominiki Gwit. Zareagować nie omieszkała także ukochana Michala. Jestem tak cholernie dumna, pisze wyraźnie podekscytowana Marcela Leszczak. Myślicie, że Wodzianka przeczyta dzieło Miska? Dominika Wodzianka-Zasiewska znów o znajomości z Miskiem Koterskim, wożenie na detoksy. Rozmowa z gangusami, objazdówka po dealerach.